Cześć, tutaj Zakorkowani, jesteśmy w poznańskim Sheratonie. Zostaliśmy zaproszeni na wydarzenie Sheraton Social Hour.
Spotkaliśmy specjalistkę do spraw PR-u, która nam opowie krótko, co mamy dzisiaj do czynienia w Sheratonie, co robimy w Sheratonie przede wszystkim.
Zaprosiliśmy Was dzisiaj na jedno z wydarzeń z cyklu Sheraton Social Hour. Sheraton Social Hour to cykl spotkań przy winie, cykl degustacji wina, przeznaczony zarówno dla gości hotelowych, jak i oczywiście dla poznaniaków, dla osób, które chcą nas...
No właśnie, i tu już wejdę od razu w słowo, bo faktycznie pomysł, jak czytałem na internecie, po Twoim zaproszeniu, za które oczywiście serdecznie dziękujemy, genialny.
Tak?
Zdziwił mnie jeden fakt. Sheraton oczywiście dedykuje wszelakie eventy, które robi swoim gościom, naturalnie. Dbasz o człowieka, którego podejmujesz. Super. Natomiast z tymi poznaniakami, co Sheraton chce zrobić z poznaniakami? To mnie bardzo ciekawi.
Sheraton Social Hour ma przybliżać wina, ma przybliżać tematykę winiarską, ma pomagać, ma umożliwiać jakby gościom dokonanie wyboru win.
Super.
Przez to, że oferujemy im porcje degustacyjne, 2 razy po 60 ml w bardzo atrakcyjnej cenie,
25 zł.
goście mogą spróbować tego, co im smakuje, mogą się dowiedzieć trochę więcej o winie, mogą zapytać sommeliera, który im wino serwuje. Nie muszą od razu kupować całej butelki, mogą na początku sprawdzić, co tak naprawdę im smakuje.
Ale wiem też już z pewnych źródeł, że można też pobawić się w pewne smakowanie owego wina, owych dwóch kieliszków z pewnymi propozycjami waszymi. Jak to wygląda w przybliżeniu i na szybko również?
To znaczy tak, te degustacje odbywają się 3 razy w tygodniu, poniedziałek, czwartek, piątek w godzinie 19-21. No i przy okazji proponujemy gościom posmakowanie kilku drobnych rzeczy, które jakby mają możliwość sprawdzenia tego, jak one się z winem komponują, bądź jak komponuje się wino z tymi składnikami.
I to jest genialne, i to jest genialne, tak jest.
Proste składniki, małe kęsy, które albo mogą wydobyć smak z wina, albo wino może pomóc wydobyć smak z tych potraw. Goście mają szansę sprawdzić tak naprawdę, z czym wino im smakuje, z czym im nie smakuje. Mogą to przenieść później na grunt zjedzenia kolacji i dobrania sobie wina, bądź skosztowania, bądź kupienia butelki w domu i po prostu cieszenia się nim w domu.
Powiedz nam jeszcze, czy to się dzieje tylko w Poznaniu, czy też w innych miastach Polski też możemy do Sheratona zawitać?
To się dzieje w 240 hotelach Sheraton na świecie, we wszystkich 4 polskich Sheratonach, a więc również w Krakowie, w Sopocie i w Warszawie.
Także zapraszamy.
Czyli jeżeli ktoś nie jest z Poznania, z Warszawy, z Sopotu, to tam też mogą zobaczyć na stronach Sheratona, co się dzieje, kiedy takie social hours się odbywają.
Trzeba... Jak najbardziej. Jak najbardziej. To jest program globalny, który nie tylko funkcjonuje w Polsce, ale tak jak mówiłam, na całym świecie. Uczestniczy w nim 240 hoteli Sheraton, więc jest duże prawdopodobieństwo, że trafi się akurat do tego, gdzie Social Hour jest.
Świetnie, czyli generalnie cały event polega na tym, że przychodzą ludzie, którzy są zainteresowani winem, jesteście wy ze swoją wiedzą, ze swoimi winami i prowadzicie dyskusję, chcecie, żeby ludzie rozmawiali o winie, bawili się winem, bawili się też potrawami, próbowali różne smaki parować i żeby uczyli się też swoich smaków, tak?
Stąd nazwa social. To ma zbliżać, tak jak chcemy zbliżać naszych gości ze sobą, chcemy, żeby mogli nawiązywać kontakty. Na czym jakby, o co nam chodzi? Chodzi nam o to, żeby pobudzić tą dyskusję, żeby w podróży był pretekst do rozmowy, był pretekst do spotkania się i myślimy, że wino jest właśnie takim pretekstem, które zarówno po ciężkim dniu pracy pozwala odpocząć.
Świetnie, wino jest świetnym nośnikiem.
Super, super. Teraz wracam do tych poznaniaków, do tych szarych przechodniów. Niekoniecznie szarych, ale po prostu przechodni poznańskich. Chodzę tutaj, podchodzę do baru i mówię barmanowi, mówię sommelierowi, mówię kelnerce, komukolwiek, że słyszałem, że jest taka akcja, że chciałbym spróbować. Oczywiście zostaję podjęty z należytymi honorami, super.
Jak najbardziej.
Pobawić się mogę potem, tak jak mówiłaś, zjeść kolację, wziąć butelkę do domu. Dla mnie rewelacyjny event. Mam nadzieję, że się sprawdzi, tego Wam życzę. Będę śledził temat. Gdzie, powiedz, jeszcze można śledzić owy temat, gdzie można śledzić owe degustacje? Jakiś plan imprezy w ogóle jest? Jest i od razu trzecie pytanie, przepraszam. Czy jest też harmonogram jakichś testingów, tak? Które wino kiedy, czy coś takiego macie plany, czy wszystko jest na spontanicznie?
To znaczy, to są wina, które na co dzień mamy w karcie, które na co dzień są w karcie naszego lobby baru. I jakby nie do końca piszemy o tym, jakie konkretnie wino będziemy danego dnia degustować. Jeżeli organizujemy jakieś specjalne wydarzenie, na pewno napiszemy o tym na naszym Facebooku. Gdyby ktoś zapomniał, w jakie dni, w jakich godzinach, zawsze może odwiedzić naszą stronę internetową. I myślę, że to jest właściwy kierunek, żeby dowiedzieć się czegoś więcej.
Dzisiaj mieliśmy do spróbowania trzy butelki wyjątkowo, tak zwyczajnie mamy dwie.
Tak, zwyczajnie są to dwa wina.
Mieliśmy kalifornijskie Chardonnay, mieliśmy niemieckiego Rieslinga Spätlese i mieliśmy na końcu Sauterna. I też w naszej rozmowie w gronie kilku osób te różnice były naprawdę niesamowite, kiedy ktoś łączył Rieslinga z czymś kwaśnym, z czymś słonym. Były reakcje, tak, każdy miał inne odczucia i jakby ta dyskusja się zaczęła wywiązywać.
Każdy miał inne odczucie. Dokładnie.
No dla mnie, tak jak mówię, po raz kolejny pomysł fenomenalny, stuprocentowe zaskoczenie.
Bardzo się cieszymy, że się spodobało.
Zresztą rozmawialiśmy już poza kamerą za nią, tak, myślałem, że będzie w ten sposób, o i tak będzie, i tak on sobie. A tu jest naprawdę, jak widzicie, fajni ludzie nas podjęli, jest naprawdę fajna, fajna rozmowa, ciekawa rozmowa, mamy dużo wspólnych tematów, dużo tematów, które nas dzieli, co tylko zażywia dyskusję.
Że spędziliście go miło.
Ja byłem tak jak Kuba zaskoczony atmosferą, przyjęciem.
Mam nadzieję, że pozytywnie.
Jak najbardziej pozytywnie.
Super.
Słuchajcie, zapraszamy Was, szukajcie Sheratona, szukajcie Social Hours. Na pewno fajne wina tam są do spróbowania, fajni ludzie, warto, warto spróbować. Cześć.
Bardzo dziękujemy.